Dzisiejsze nasze spotkanie ma charakter zarówno międzynarodowy, jak i międzypokoleniowy, a jego powodem jest otwarcie wystawy oraz rozstrzygnięcie konkursu pod tytułem Jak wyobrażam sobie zamki w Kamenicy i Muszynie w przyszłości? Jak powinny być odbudowane i jaką rolę mogą odgrywać w życiu lokalnych społeczności. Właśnie na ten temat wypowiadała się młodzież z Muszyny i ze Słowacji. Nie ukrywam, że wiele tych pomysłów zaskoczyło mnie. Być może będą one wykorzystane, a najlepsze prace właśnie można podziwiać tutaj na tej ścianie. Natomiast oczywiście staraliśmy się, żeby większość uczestników konkursu otrzymała nagrody, natomiast wręczymy tym, którzy zdobyli te pierwsze miejsca.
W imieniu pana burmistrza Jana Golby bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam. Pozwólcie, że skorzystam z karteczki. Witam bardzo serdecznie młodzież z Kamenicy, z Lipan, ze Zdrużenia Kamenna Wieża. Oczywiście również młodzież z Zakładnej Szkoły w Lipanach, w Gimnazjum w Lipanach oraz naszą młodzież z Powroźnika, z Gimnazjum w Muszynie, w Powroźniku i Złockiem, ponieważ Wy jesteście naszą przyszłością, więc od Państwa zacząłem. Jak Państwo widzicie, tutaj po prawej stronie z odległych wieków do nas przyszedł harnik muszyński razem z młodym szlachcicem oraz XIX-wieczna mieszczka muszyńska. I myślę, że te dwie postaci przybliżą nas do tych czasów, o których Państwo pisaliście, czy na który temat tworzyliście te prace i w jakiś sposób stworzą taką klamrę dziejową między tymi archeologicznymi odkryciami Zamku Muszyńskiego, a waszymi wizjami, jak będzie ta budowla i w Kamienicy, i w Muszynie wyglądała za czas jakiś. Pozostaje mi tylko pogratulować wszystkim Państwu, którzy uzyskaliście jakieś nagrody i wyrazić nadzieję, że w dalszym ciągu będziecie się angażowali aktywnie właśnie w pracę przy upiększaniu czy zmienianiu waszych miast i miejscowości i że będziecie zadowoleni z tych nagród, które otrzymaliście.
Już nie będę przeciągała, zaczniemy wręczać nagrody. Pierwsze miejsca zdobyły dwie osoby, to Justyna Hnatiuk i Swara Cabacula. Bardzo proszę. Bardzo proszę. I prosimy tam podpisać swoje zamiary. Drugie miejsce zajęła Paulina Lubiak. Bardzo proszę. I wolisz z pendrive'a czy I trzeba się podpisać tam, bardzo proszę. Kolejnymi zdobywcami jest Simon Matija i Otto Macek.
I wolicie.
Wystawa nosi tytuł Życie codzienne na zamku w Muszynie i ilustruje codzienne życie na zamku średniowiecznym i opiera się głównie na źródłach pochodzących z wykopalisk prowadzonych na zamku w Muszynie w ubiegłym roku przez firmę Archtech Spółka z Łodzi. Na wystawie przedstawione są wszystkie aspekty życia, problematyki życia na zamku, średniowiecznym zamku, średniowiecznej warowni. I tak po kolei na planszach przedstawione są kwestie związane z budową zamku, z jego wyposażeniem, wystrojem wnętrz, umeblowaniem oraz rzemiosłami, jakie wiązały się z obsługą warowni, jakim był średniowieczny zamek w Muszynie. A więc mamy przykład informacji dotyczące kowalstwa, garncarstwa, powroźnictwa. No i myślę, jednym z ciekawszych aspektów związanych ze średniowieczną warownią jest kwestia uzbrojenia, kwestia wojskowości, dlatego że muszyńska warownia była zamkiem granicznym i już w XV wieku była dość mocno obsadzona załogą wojskową złożoną ze zbrojnych, z rycerzy. Wśród znalezisk archeologicznych jest wiele ciekawych zabytków. Może nie ma ich zbyt wiele z uwagi na specyfikę tych badań i stanu zachowania samego obiektu, czy części obiektu, w którym prowadziliśmy badania, ale na pewno do takich zabytków można zaliczyć przedmioty z zakresu uzbrojenia, o którym mówiłem wcześniej już. I to jest tutaj dosyć bogato ilustrowane na naszej wystawie. Do takich najbardziej interesujących przedmiotów zaliczyć można ostrogi, bardzo dobrze zachowane, z bodźcem gwiaździstym z XV wieku, fragmenty jeszcze innej ostrogi, ale również z tego okresu. Również bardzo ciekawymi przedmiotami są pozostałości pancerza, pancerza typu płaty lub brygantyny, w formie takich, owszem, bardzo skorodowanych żelaznych blaszek, ale na których zachowały się zdobione nity i to jest bardzo wyraźnie widoczne po konserwacji i widoczne na naszej wystawie. Spośród innych zabytków z tej dziedziny, z dziedziny uzbrojenia dominują groty bełtów kuszy, czyli broni strzelczej, bardzo popularnej w średniowieczu. Są bardzo licznie reprezentowane. Jest też strzemię, znaczy fragment strzemienia. No i podkowy oczywiście wskazujące na obecność konnych na zamku.